Już? Szanowna pani
Ogórek.
Małgorzata Ogórek. Ja sobie jeszcze przemyślałem, tak troszkę pochopnie, ale ja bardzo proszę panią, wystąp pan z tej S L D, a wstąp pan pani do mojego komitetu. Jak ja wygram na prezydenta Polski, Rzeczpospolitej, ukochanej naszej ojczyzny, to od razu panią postawię na premiera. Będziesz pani premier, premierem. Eee, bo nie ma tego stanowiska powiedzieć premierową. Tylko premier jest stanowisko. Eee, to będziesz pani premierem. Stworzysz pani rząd taki, który pod ręką będzie moim, który ja zaakceptuję. Naprawdę sprawiedliwy, godny, uczciwy będzie rząd. I pani Małgorzata Ogórek, ja bym chciałby się z panią spotkać. Czy tu, czy możemy w Warszawie się spotkać, gdzie pani sobie chce i porozmawiać w cztery oczy z panią. Bo pani jest taka jest kryjąca, piękna dziewczyna, kobieta, ale pani czegoś boi się. Pani chowa się, ukrywa się. Jeżeli pani chce, naprawdę, ale pani i tak nie wygra tych wyborów, bo nikt, proszę pani, na panią nie, nie zagłosuje, jak daję słowo, tylko S L D nie wygra na pewno, proszę pani, bo S L D, P O powstało z S L D, a z panią tylko, wie pani, szkoda tu panią obrażać, bo pani jest ładną kobietą. Tak jak powiedziałem na, na początku. I nie chcę obrażać kobiety. Ale wszyscy z pani śmieją się i ma pani rację trochę, że pani chowa się. Że pani się nie pokazuje się. Bo by panią, by pani Ludzie palcami wytknęliby. To, że pani na rynku tam gdzieś się pokazała się raz, to śmiechu warte. Śmiechu warte. Jak ja zacznę startować, bo ja na razie obserwuję, co, wyrab- co wyrabiają inne komitety wyborcze. Co wyrabiają inne komitety, jak jeden z jednego się śmieją. Z P S L tego Jaguara, czy jak, ludzie się śmieją. O Palikocie to już nie ma. Palikot już poszedł. Jeszcze jest inny. Na M, jak ten się nazywa. Eee, nie wiesz, co pod muszką chodzi.
Korwin-Mikke.
A, Korwin Mikke jest. Wystartował. Ale jego już coś w telewizorze nie ma. Przepadł chyba też, tak jak ten co <laughs> chirurg przepadł. To chyba dwaj chirurdzy się, się zbierają się. Jeden po kobiecemu i drugi chyba po, po kobiecemu. Ten chyba profesor, a ten docent. <laughs> No i yy, jeden jednemu drogę przeszkadzali, teraz nie wykończyli się. Dwaj na zmianę. Śmiechu warte. Wrócę do pani, pani kochana. Pani Małgorzato Ogórek.
Ogórek.
Naprawdę panią, wie pani co?
Się podoba.
Pani, jeszcze raz wrócę do tego słowa. Piękną kobietą. I chcę dla pani w imieniu Dnia Kobiet też złożyć dużo zdrowia, szczęścia i wszystkiego najlepszego. Ja, żeby my się spotkali się razem i porozmawialiśmy. I ja proponuję, wystąp pani z S L D, ale do mojej par-, do mojego komitetu. Jak będzie zarejestrowane, jak będzie wszystko. Tak. Bo tu w Polsce trzeba naprawdę prezydenta R P Polski, który naprawdę Polskę, Polską pokieruje, Polską ee, pokieruje dobrze, rzetelnie, uczciwie i sprawiedliwie, że Nie to, że ja wymieniam pierwsze, że godnie, że od, me, od mego, mojej partii godna. Nie. Godnie oznacza to, żeby ludzie żyli w zgodzie. Żeby człowiek człowieka nie mordował. Nie zabijał. Bo Pan Jezus, Bóg, Pan Jezus, Matka Boska, te trzy osoby święte. Panie redaktorze, nie śmiej się pan, bo to jest prawda. Dla każdego dała przykazanie. Dla mnie, dla wszystkich. Piąte nie zabijaj. Panie redaktorze, nie wolno zabijać człowiek człowieka. To jest grzech śmiertelny. Niedopuszczalny, nieodpuszczalny. To jest grzech śmiertelny, panie. To jest, co zrobił na Ukrai- na, w Rosji Putin, to jemu Bóg nie odpuści. Do końca życia. I teraz w gazecie pisało w metrze, że Putin chce wykryć e, sprawcę.